Siemano, z tej strony Piotrek, jest ze mną.
Majki Team Pleciona i dzisiaj pokażę Wam moje wędki, którymi łowię już od 2 lat. Jest to seria Iron Claw The Tool 2. Słuchajcie, jest to seria wędek niespotykana i ciężko znaleźć jest coś takiego na rynku. Sporo wędek przełowiłem i te wędki po prostu urzekły mnie, ale nie tylko mnie, jak i mojego wspólnika Marasa. Są to wędki, które zaczynają się od 100 gram wyrzutu, dochodzą do 175, ale co jest najważniejsze w tych wędkach, że są mega uniwersalne. Słuchajcie, jeżeli łowimy szczupaki na duże przynęty, no to żeby się nie męczyć, wędka musi być sztywna, tak? Ale jaka jest wada takiej sztywnej wędki? Że jak złapiemy szczupaczka 70 cm, to pracuje nam tylko sama szczytóweczka. Tutaj przy tych wędkach jest to fajne, że możemy tymi wędkami łowić wszystkimi rodzajami przynęt. Czyli łowimy sobie na duże spinnerbajty, na obrotówki, na gumy, na jerki. Mało tego, nawet możemy łowić tymi wędkami z opadu, na gumy czy też jaskółki. Zaczniemy od wędki najdelikatniejszej, czyli wędki do 100 gram wyrzutu, 205 cm długości. Wędka pod zwykły kołowrotek. Zobaczcie, jak to jest wykonane. Mamy dostęp do blanku. Te blanki są czułe dlatego, bo są wykonane w nanotechnologii. Iron Claw swoje korzenie ma w Stanach, więc Twitch może oznaczać tutaj jerkowanie. Pamiętajcie, że oni różnie tego używają. Oni często jerk mówią na Twitch i na odwrót, Twitch na jerk. To się u nich rozmywają te sformułowania, także to jest wędka zarówno i do Twitchu mocniejszego, jak i do jerka, ale shad, czyli też i guma. Także wszystkie możliwe zastosowania, jak i również trolling. Najważniejszą zaletą jest to, co mówiłem wcześniej. Ugięcie tych wędek, praca tych wędek, czyli szybkość, bardzo szybkie wędki.
Pokazujemy.
I zobaczcie, normalnie wędeczka by chodziła tylko samym szczytem, a zobaczcie, jak te wędeczki, widzicie, jak one się pięknie uginają? Zobaczcie, jak one się, no, ile tu jest moc.
Ale bardzo mocny kij.
Ale wiecie, co jest najważniejsze w tym wszystkim? To jest 100 gram, a zobacz, jaki to jest cienki blank. Co jest kolejną zaletą? Piotrek, powiedz, bo przed chwilą tutaj nasz klient pytał się, chwilę mówił, omówiliśmy te wędki, mówi, dobrze, ale ile to kosztuje?
No tak, te wędki są u nas w dosyć niskich cenach, bo z tego co patrzyłem, cena plasuje się gdzieś między 270 a 400 zł, zależnie od modelu, więc no nie można powiedzieć, że są to wędki drogie.
Nanotechnologia, zobaczmy, jak to jest jeszcze wykonane. Pokażcie, to jest ładny taki marmurek.
na tej wędce. Tu przechodzi dalej w czarny blank i przelotki mamy
To jest w ogóle taki Iron Claw jest rozpoznawalny po takich właśnie tutaj czerwonych wstawkach marmurkowych.
tak. Przechodzi w przelotki Sika. Tutaj mamy piankę, troszkę korko gumy, pianka na dole i korko guma też, jak postawimy to sobie gdzieś postawić, żeby to ładnie leżało. Dobrze, przejdźmy do kolejnej wędeczki.
Kolejny model The Toola dwójki, który trzymam w ręku, jest to model 2,25 do 100 gramów, wersja castingowa. Ogólnie cała ta seria wędek, trzeba powiedzieć, że będą to wędki mocne, szczupakowe, przede wszystkim szczupakowe kije. Nawet pokusiłbym się o łowienie niektórymi modelami suma. Na przykład ta wędka, która jest do 100 gramów, 2,25, tak jak Michał powiedział, to czuć w ręku, że ona jest dosyć pracująca.
Ale powiedz, jak ona jest opisana może.
Tak, właśnie. Opis tego modelu to jest Crank and Blade, więc tak jakby crank,
Blade, czyli wszystkie rodzaje obrotówek, spinnerbaitów i tego wszystkiego podobnego.
blach.
Ale słuchajcie, szczerze, dla mnie to jest tylko jakiś tam może chwyt marketingowy, który niekoniecznie może tutaj w tym wypadku wyszedł, dlatego że te wędki wszystkie mają podobną pracę, są mega uniwersalne i to, co powiedział Piotrek, ja łowiłem tymi wędkami sumy, wieloma wędkami szczupakowymi łowiłem sumy. I słuchajcie, problem jest taki, że te wędki pod sumami nie uginają się, tak? Bierzemy wędkę do 200 gram i ona przy dużym sumie nie gnie się i boimy się po prostu go przeciągnąć. A te wędki pracują od samego dolnika. Przeciągnijmy tą wędkę, tak na ostro. Pokażmy tym ludziom suma na tej wędce. Dawaj, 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 leć, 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 leć.
Lecimy.
Dawaj, dawaj, leć, leć, to nie jest sum. Sum jest, Piotrek, podciągaj ją, podciągaj ją. Pokażmy, jak dolnik powinien pracować.
O!
Zobacz, jak ona się pięknie gnie. Mi się taka wędka gięła na żywo i to w dzisiejszym materiale.
No faktycznie, teraz było czuć naprawdę te ugięcie pod sam dolnik.
Później ja wezmę 175 i przygnę i ci pokażę, co to znaczy prawdziwe wygięcie tej wędki. Ale słuchajcie, osobiście 2,25, bardzo fajna długość.
Aż się spociłem.
Wszystko, bo 2,25 to już fajnie można machnąć gumą. To jest 100 gram, więc naprawdę rzucamy już dużymi gumami. Możemy rzucać gumami już nawet 25-centymetrowymi, taką, tak.
Spokojnie trolling tym kijem.
Wędka, dlatego mówię, to jest uniwersał, trolling, rzut. Tą wędką możemy opędzlować wszystko, ale co jest najważniejsze? Opad, tu czuć opad, czuć jak ja łowiłem tymi wędkami w zeszłym roku zimą, taką hardkorową zimą, słuchajcie, że było mocno na minusie i te ryby nie żerowały, nic nie chciały, chciały tylko jaskółki i te brania były tą wędką wcinałem, jako jedyny łowiłem wtedy ryby po prostu, tak?
Kolejny model, który trzymam w ręku, jest to wersja 1,95 m do 120 gramów, również castingowa. Jest to krótka wędka, która opisana jest jerk and glide, czyli do przynęt, które
I tu pasuje ten opis fajnie. Jest to krótka, mocna wędka, tak.
odchodzą, że tak powiem, w wodzie na boki. I co można powiedzieć? Tutaj, tak jak Miki powiedział, ten opis do tej wędki pasuje, bo w tych parametrach i przy tej akcji ta wędka uważam, że jak najlepiej właśnie sprawdzi się przy łowieniu jerkami i przy podszarpywaniu przynęty.
Ja słuchaj, ja tą wędką głównie, bo mam tą wędkę osobiście, głównie nią łowię w krótkim trollingu z łapy. Czyli drugą wędkę se puszczam gdzieś tam na planer, a tu mam taką, tak, na taką dorochę, żeby móc mocno popracować.
Tak zwana dorożka.
I słuchajcie, to jest fajne. Dlaczego 125 gram? Bo często późną zimą dajemy mocne główki, 100, 140 gram i przy delikatniejszych wędkach te wędki się mocno tak gną, aż jest boli ręka po prostu od trzymania tego. A ta wędka po prostu z takimi główkami nawet ponad 100 gram nie klęka. Jest to przede wszystkim lekka. Zobaczcie, jakie te blanki są cienkie tutaj przy tym wszystkim. Weź wędkę konkurencyjnej firmy za ponad 1000 zł nawet i ona już będzie miała ten blank przy 125 taki gruby, będzie taką chamską pałą. A to nie jest pała. Przygnijmy to.
Przyginamy.
To, co jest najfajniejsze, że możemy daleko tym rzucać, bo jest sztywny, ale zobaczcie, jak nam pracują rybki. Ona jest tak fajnie, zobaczcie, jak ona, to trzeba wziąć do ręki, zobaczcie, jak to pracuje fajnie. Przez to, że to jest taki cienki blanczek, no.
No faktycznie ładnie się składa. O!
Ach, daje to frajdę, co?
No tak.
Przyginanie takiej wędeczki samo.
No tak, to faktycznie masz rację, Michał, że dobrze to pracuje. Kolejny model, czyli długość 2,55 do 165 gramów, wersja spinningowa. To, co mi się od razu rzuciło w oczy, jak wziąłem tą wędkę do ręki, czyli ten profilowany, piankowy uchwyt.
I co ci to sugeruje?
To jest to, co ja lubię.
Tak.
Chcesz powiedzieć, że uchwyt od wędki Graphite Leader? <laughs>
Chciałem powiedzieć, mi to sugeruje to, że to jest wędka do dużych ryb, tak? Bo to jest wędka, po co jest ten uchwyt?
A, okej.
Po to jest ten uchwyt, żeby po prostu sobie holować w ten sposób, tak? W ten sposób. A jakie ryby holujemy w ten sposób? Ryby złowione na trolling i sumy. Sumy tak holujemy, prawda? Tudzież ryby morskie.
No tak, ale powiedz mi, jak ta wędka jest opisana, Majki. Ona jest opisana Tail and Swim Bite. Swim Bite S.
Tail, czyli tail to są z ogonami przynęty, tak?
Zgadza się.
Jerki z ogonami i drugie, i swimbajty, czyli łamańce różne tego typu rzeczy.
Swim.
Aczkolwiek, no mówię, jest to wędka, którą spokojnie możecie wziąć jaki taki uniwersał, gdzie nie wiecie, czy będziecie sobie chcieli danego roku połowić szczupaków czy sumów. I to jest wędka, która pozwoli mu łowić i szczupaki, i sumy. Jak ja mówiłem, wiele wędek szczupakowych przetestowałem na sumach i te pracują tak, jak powinny pracować wędki sumowe. Te przelotki nawet też nie są takie małe, jak są w wielu wędkach szczupakowych, więc tutaj nawet jeśli robimy sobie wiązanie plecionki do plecionki grubej strzałówki, to przechodzi przez te przelotki bez problemu. Przygnijmy tą wędkę.
Tak. Dwie pierwsze są oczywiście dwustopkowe tutaj.
Także słuchajcie, tail, czyli będziemy możemy mówić tymi jerkami, swimbitami, no i normalnie gumami, słuchajcie, to jest bardzo duża uniwersalność. Dawaj, dawaj. I widzicie, i tu już się dopiero zaczyna praca sumowa. Dawaj to.
O, ja już czuję normalnie, jaki dolnik się wygina pod rękami.
No, ale zobacz, a to nie jest to przeciągnij, bo ona dopiero od poły pracuje.
Na szczęście mamy tutaj przebitki moje z nadwody, gdzie widać, jak ona naprawdę pod sumem te wędki pracują. Na koniec wędka, z którą spędzam dość sporo czasu, ponieważ łowię nią zarówno szczupaki, jak i sumy. Do łowienia szczupaków sprawdza się przy, uwaga, łowienia jerkami. Super się łowi nią na gumy, ale właśnie też super połowiłem na nią z opadu, bo jest ona długa, to jest wędka do 175 gramów, również 2,55 długości. Także ja łowiłem, słuchajcie, to jest wędka do 175. Nie ma opisanego dolnego wyrzutu, ale ja zakładałem główki 10 gram i do tego 25 cm jaskółkę, tak, żeby to mega wolno opadało. I spokojnie tym się daleko rzucało tą wędką, a nie miałem jakiegoś super multiplikatora pod to podpiętego. Wędka super też się sprawdza przez to, że to jest 175 w trollingu. Możemy zamontować do niej największe przynęty w trollingu. Nie boi się 40-centymetrowych troci. I naprawdę te 175 gram w innych firmach 175 gram, szczupak 70-80 cm, dopiero 85 zazwyczaj jest takim szczupakiem, który zaczyna pracować, tutaj nie.
Przełomowy moment, tak?
Tak, tu takie ryby po 70 parę dają na tej wędce frajdę. Pokażmy, jak ona się przygina. Zobaczcie, ta sama końcóweczka, widzicie?
Od razu, tak, zgadza się, no.
Od razu chodzi. Tu nie ma sztywności, to jest fajna praca. I przez to, że ta wędka długa, to ona może sobie popracować, tak? A nadal będziemy mieli siłę. Ja powinienem wejść tutaj na to, żeby pokazać przygięcie. Zobaczcie. No i to jest to.
No tak, tak, to widać od razu, że te kije pracują.
Kolejny, co mi się skojarzyło, Piotrku, teraz. Kolejny raz nagrywamy materiał o wędkach z Ameryki i jesteśmy tym wszystkim mega zajarani. Jest to zupełnie coś innego, inna technologia, niespotykane na naszym rodzimym rynku. Chcemy tego więcej. Tego jest mało i mało tego, słuchajcie, to nie są popularne wędki. Dlatego nagrywamy ten materiał tutaj dzisiaj, żeby wam te wędki przybliżyć, ponieważ naprawdę my tych wędek w ciągu roku sprzedajemy naprawdę po kilka, kilkanaście sztuk z modelu, a za te pieniądze my powinniśmy te wędki sprzedawać setkami. Tak naprawdę. Bo to jest 200 parę złotych taki kij. Mam nadzieję, że ten materiał troszeczkę wam przybliży coś innego. Przyjdźcie, jeżeli tutaj nie wierzycie w to, myślicie, że gadka sprzedażowa, przyjdźcie, pomacajcie, obejrzyjcie nasze filmiki, jak na żywo się te kije sprawdzają. I tyle.
Dokładnie, to trzeba wziąć do ręki.
To trzeba wziąć i słuchajcie, i to pokazuje, że nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, żeby mieć ciekawe wędki w swoim arsenale. Trzymajcie się, mordki, i do następnego. Elo.
Siemanko.